Ja, wiesz, jak to jest, kiedy życie cię dusi. Miasto cię nie kocha, za to karmi brudnymi kusi. W mroku nocy słychać echo syren. Ktoś znów przeszedł na drugą stronę, bo nie miał sił walczyć. Mój blok, mój dom, gdzie sny giną. Tu, gdzie nadzieje rozpływają się jak mgła nad rzeką. Patrzę na świat przez kraty jak w klatce. Chciałbym być wolny, ale trzymam się w matni. Życie to labirynt, pełen fałszu i strat. Zaufanie to rzadkość, więc nie wierzysz w żaden znak. Szukasz prawdy w dymie papierosa, ale ona się rozmywa, znikając jak rosa. Każdy dzień to walka, każdy krok to test. Kiedy patrzę w lustro, widzę zmęczoną twarz. Chciałem lepszej przyszłości, lecz trzyma mnie przeszłość. Cienie wspomnień, które nie chcą odejść. Rymy to moje lekarstwo, wersy to moja tarcza. W tym świecie chaosu szukam równowagi jak w marszu. Nie jestem aniołem, daleko mi do świętości, ale w moich słowach znajdziesz kawałek prawdy, kropla szczerości. Ja wśród szarych murów, tam gdzie słońce nie świeci, piszę swoje życie rymem w rytmie serca bicia. To jest moja walka, mój bunt, moje credo. Nie poddam się nigdy, nawet gdy świat chce mnie zetrzeć. Każdy wers to moje życie, każda zwrotka to historia. Opowiadam o bólu, miłości, chwale i glorię. Jestem wojownikiem w tej betonowej dżungli. Choć droga jest ciężka, nie zgubię swojego celu, nie zgubię swojej dumy. Choć droga jest ciężka, nie zgubię swojego celu.